Kolejowa rewolucja na Dolnym Śląsku trwa. 14 listopada podczas konferencji prasowej w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego podpisano umowę na zakup kolejnych 10 pojazdów elektrycznych typu Elf2 od bydgoskiej PESY.
I tutaj jest możliwość dołożenia kolejnych 10, aneksowania umowy, czyli z opcją będzie ich 20. Również jeszcze mamy opcję na kolejnych 10 pociągów spalinowych, więc tak naprawdę możemy powiedzieć, że jesteśmy w stanie zamówić 60 pociągów, wykorzystując wszystkie opcje, które mamy dzisiaj zapewnione. Cieszymy się, jest to bez wątpienia sukces, że w tej kadencji, w niespełna 2 lata udało nam się zakontraktować 40 pociągów.
Zamówione Elfy 2 to pięcioczłonowe składy elektryczne, które mogą zabrać na pokład do 540 pasażerów. Każdy taki pojazd ma długość ponad 90 metrów. I tu ciekawostka. Po zakończeniu dostawy z nowego zamówienia w taborze Kolei Dolnośląskich będzie 55 elfów typu drugiego. Ich łączna długość wyniesie, uwaga, 5 km, czyli tyle, ile mierzy odcinek trasy kolejowej od stacji WrocławGłówny do stacji WrocławMuchobór. Kolejowa rewolucja na Dolnym Śląsku trwa i toczy się na dwóch frontach. Pierwszy to odbudowa i rewitalizacja poszczególnych odcinków linii kolejowych.
O tym, myślę, niebawem zakomunikujemy, bo plan, jaki mamy na najbliższe lata, jest naprawdę bardzo ambitny, ale rewitalizacja linii pociąga za sobą kolejną odpowiedzialność, a wręcz zabezpieczenie taboru kolejowego na z jednej strony dogęszczenie połączeń kolejowych na tych liniach, które są już obsługiwane, tak żeby one były jeszcze bardziej atrakcyjne. Z drugiej strony to jest kwestia obsłużenia tych nowych, zrewitalizowanych odcinków, które mamy w planie.
Przypomnijmy, że dzięki zawartym wcześniej umowom regionalny przewoźnik zakupił dotychczas 45 sztuk takich jednostek.
Dzisiaj kolejna umowa. 25 pojazdów zostało dostarczonych w ramach pierwszej umowy. Te wszystkie pojazdy z tych dostaw są już na Dolnym Śląsku. Codziennie obsługują pociągi, wożą pasażerów. Z kolejnej partii pojazdów zamówionych już pierwsze 3 pojazdy dotarły na Dolny Śląsk. W najbliższym czasie będą realizowana dostawa kolejnych pojazdów. Łącznie z tej drugiej partii mamy otrzymać 20 pojazdów typu WE48.
Pojazdy z najnowszego zamówienia pojawią się w naszym regionie za kilka lat.
Te pociągi przyjdą na teren Dolnego Śląska gdzieś za 2, może 3 lata. Wszystko jest to uzależnione od tego, jak państwo polskie, a w ich imieniu PKP PLK, czyli zarządca infrastruktury kolejowej, czyli tak zwanych torów, wyremontuje tory i dworce. Wiemy, że za około 3 lata ma powstać na nowo, można powiedzieć, dworzec Świebodzki i ten ruch aglomeracyjny znacząco będzie mógł się zwiększyć w 3 kierunkach.
Biało-żółte Elfy 2 są dobrze znane mieszkańcom regionu i nie tylko. Pojazdy z pierwszego zamówienia kursują po kolejowych szlakach od sierpnia 2022 roku. Są nowoczesne, wyposażone w gniazdka elektryczne i złącza USB, klimatyzację i Wi-Fi. Każdy z nich jest dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych i rodziców podróżujących z małymi dziećmi.
Pojazdy są, myślę, że doskonale dobrane przez przewoźnika, doskonale funkcjonują. One tutaj biją rekordy bezawaryjności, biją rekordy przejechanych kilometrów. To jest nie tylko klasa pojazdu, ale to jest również, a może nawet przede wszystkim umiejętność jego prowadzenia. Jesteśmy tutaj sąsiadem w województwie dwóch rozwiniętych rynków, czyli niemieckiego i czeskiego. I tutaj nie wypadamy kompletnie blado, wręcz trochę nam nawet zazdroszczą.
Koszt zakupu jednego Elfa 2 wraz z utrzymaniem pojazdu przez producenta i szkoleniami to ponad 43 miliony złotych. Podobnie jak w przypadku poprzednich pojazdów tego typu, także teraz spółka będzie ubiegać się o pozyskanie środków zewnętrznych, które wesprą ich zakup.